Czy spotkaliście się z określeniem, że witamina D3 jest hormonem? Jej działanie jest bardzo szerokie i niezwykle ważne dla zdrowia organizmu. Okazuje się, że witamina D3 działa w organizmie jak hormon, wpływając na wiele procesów metabolicznych i regulacyjnych, w tym na gospodarkę wapniowo-fosforową oraz funkcjonowanie układu odpornościowego. Jej niedobór może powodować nie tylko problemy z kośćmi, osteoporozę czy krzywicę, ale także prowadzi do obniżenia odporności, przewlekłego zmęczenia, depresji, stanów lękowych, zaburzenia nastroju, problemów sercowo-naczyniowych, osłabienia mięśni, a nawet insulinooporności czy cukrzycy typu drugiego. Nasz organizm potrafi sam wytwarzać witaminę D3 przy pomocy promieni słonecznych. W polskich warunkach klimatycznych w okresie od maja do września wystarczy od 15 do 30 minut ekspozycji na słońce, aby zadbać o dzienną porcję witaminy D3. Ale uwaga! Syntezę tę może ograniczać stosowanie filtrów przeciwsłonecznych, ponieważ już podstawowy filtr 15 blokuje produkcję witaminy o ponad 90%. Oprócz tego zanieczyszczenia powietrza, ciemniejszy odcień skóry, wiek czy szerokość geograficzna, bowiem w krajach o umiarkowanym klimacie, takim jak Polska, w okresie jesienno-zimowym synteza jest niemal zerowa. Warto dodać, że promienie słońca przechodzące przez szybę okna witaminy D również nam nie wytworzą. Witamina D3 odgrywa ważną rolę we wchłanianiu wapnia, ponieważ pobudza produkcję białek transportujących wapń w jelitach, co zwiększa jej przyswajanie z pożywienia. Bez wystarczającej ilości witaminy D organizm wchłania tylko do 15% wapnia, a przy odpowiednim poziomie nawet do 40%. Naturalne przedawkowanie witaminy D3 ze słońca jest niemożliwe, ale przy suplementacji bardzo wysokich dawek przez dłuższy czas może dojść do hiperkalcemii, czyli nadmiaru wapnia we krwi, co może prowadzić do uszkodzenia nerek i serca. Dlatego niezmiernie ważne jest łączenie witaminy D3 z witaminą K2, która transportuje wapń bezpośrednio do kości, zapobiegając jego odkładaniu się w tętnicach i narządach. Bardzo ważna informacja do zapamiętania to fakt, że witamina D3 jest rozpuszczalna w tłuszczach. Najlepiej więc przyjmować ją podczas posiłku. Ponadto jej przyswajanie wspomaga magnez, witamina K2 oraz cynk i bor. Badania pokazują, że odpowiedni poziom witaminy D3 może zmniejszać ryzyko infekcji wirusowych i bakteryjnych, w tym grypy, przez modulację układu odpornościowego. Co więcej, u mężczyzn niedobór witaminy D3 może prowadzić do obniżonego poziomu testosteronu, który wpływa na energię, masę mięśniową i libido.
Odpowiedni poziom witaminy D pomaga utrzymać prawidłowy rytm snu i czuwania, co może pośrednio regulować produkcję melatoniny. Poza tym bierze ona udział w produkcji serotoniny, neuroprzekaźnika odpowiedzialnego za dobre samopoczucie. Warto wiedzieć, że serotonina jest prekursorem melatoniny, dlatego im więcej organizm wytworzy tej serotoniny w ciągu dnia, tym większa produkcja melatoniny nastąpi wieczorem, co na pewno pozytywnie wpłynie na jakość snu. Wiemy już, że naturalna synteza witaminy w skórze zachodzi pod wpływem słońca, dlatego wystawianie się na promienie słoneczne rano i w ciągu dnia pomaga w regulacji rytmu dobowego, hamując produkcję melatoniny rano i wspomagając jej wytwarzanie wieczorem. Zatem pamiętajcie, jeśli suplementujecie witaminę D3, przyjmujcie ją w pierwszej połowie dnia, aby nie zakłócać swojego snu. Zaobserwowano też, że bardzo niski poziom witaminy D występuje u osób cierpiących na depresję. Choć nie można jej nazwać lekiem antydepresyjnym, to według badań suplementacja D3 działa profilaktycznie i pomaga w terapii. Dbajcie o swoje zdrowie z odpowiednią dawką najlepiej przyswajalnej witaminy D3, przyjmowanej w odpowiedni sposób. Pamiętajcie o subskrypcji, aby nie pominąć kolejnych odcinków.